Witajcie w naszej kuchni. Artykuł o przygotowaniu zakwasu na chleb pokazywałam na Kotlet T V jakieś dwa lata temu. Jednak cały czas pojawiają się kolejne pytania i mam nadzieję, że ten dzisiejszy krótki instruktaż zachęci kolejne osoby do przygotowania chleba w domu, szczególnie tego na zakwasie. Ja mam swój zakwas dosyć długo, ale specjalnie przygotowałam kolejny zakwas, abyście mogli zobaczyć, że wcale to nie jest takie trudne. Potrzebny będzie pojemnik, najlepiej plastikowy lub po prostu słoik. Polecam pojemność minimum pół litra, a najlepszy będzie taki litrowy. Do przygotowania przyda Wam się również kubek, mąka razowa żytnia, to jest typ dwa tysiące, no i oczywiście woda. Woda może być jak najbardziej taka z kranu. Na początku wsypuję jedną drugą kubka mąki żytniej, a także taką samą ilość wody. Wszystko dokładnie mieszam i odstawiam na dwanaście godzin. Po tym czasie dosypuję dokładnie taką samą ilość mąki i wody, czyli znowu po pół kubka. Mieszam i teraz, e, przez najbliższe pięć dni będę dokarmiać, bo tak najłatwiej nazwać ten proces, będę dokarmiać zakwas raz na dobę. Jednak już nie trzeba dodawać takich dużych ilości, wystarczy po jednej łyżce mąki razowej, a także podobną ilość wody. Po około pięciu, maksymalnie siedmiu dniach zakwas powinien mieć już właściwą moc i możecie upiec na nim chleb. Jednak to nie koniec, zakwasem trzeba opiekować się cały czas, a będzie starczył Wam na bardzo długo i nie będziecie musieli robić go ponownie. Zakwas trzymamy w lodówce i przynajmniej raz na tydzień warto go dokarmić, czyli dosypać odrobinę mąki i dolać troszkę wody. Jeżeli chodzi o ilość, warto kierować się troszkę wyczuciem. Najlepszy zakwas jest o konsystencji śmietany, takiej dość gęstej. Zbyt rzadki zakwas, ym, jest trudniejszy w utrzymaniu i może szybciej spleśnieć. Jeżeli pieczecie dość często chleb, to możecie dokarmiać zakwas przed lub po wzięciu odrobiny zakwasu do zaczynu na chleb.
A teraz kilka problemów z zakwasem. To jest na przykład zakwas rozwarstwiony. To jest zakwas, tak naprawdę nic mu nie dolega, jednak jest on zbyt rzadki i po prostu woda oddziela się od mąki. Wystarczy dosypać przy kolejnym dokarmianiu większą ilość mąki niż wody i całość dokładnie wymieszać. Jeżeli wydaje Wam się, że Wasz zakwas nie pracuje, to jesteście w błędzie. Wystarczy łyżką zebrać wierzchnią warstwę zakwasu i zobaczycie takie małe dziurki po pęcherzykach powietrza. Możecie też usłyszeć, jak te bąbelki wydostają się z miski. Zakwas oczywiście trzymamy w lodówce, a najlepiej pojemnik przykryć folią przezroczystą lub woreczkiem. Zakwas może być bardzo gęsty, wtedy łatwiej go utrzymać. Jeżeli wyjeżdżacie na urlop, możecie zostawić zakwas na dwa tygodnie w lodówce, nic mu się nie stanie, po prostu po przyjeździe trzeba go porządnie dokarmić. Jeżeli wyjeżdżacie na przykład na dłużej. Drugi sposób jest taki, że smarujecie zakwas dość cienko na papierze do pieczenia i zostawiacie na mniej więcej całą noc, aby całkowicie wysechło. Potem go kruszycie do miseczki i możecie w takiej postaci przechowywać zakwas zarówno w lodówce, jak i w szafce, a potem wystarczy dolać do niego wody, dokarmić i z powrotem będzie miał wszystkie swoje właściwości. Zachęcam Was do upieczenia chleba na własnym zakwasie. Naprawdę nie jest to trudne. A po przepisy zapraszam oczywiście na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.